W zaświaty.
Siemaneczko Debeściaki, z tej strony Bora, to jest 77.
Módlcie się do przodków, aby was wpuścili.
odcinek z gry Risen 2 Mroczne Wody. Jesteśmy z powrotem w wiosce tego świra, ale nie ma tu już GLC, więc muszę pogadać z resztą i dowiedzieć się, gdzie on poszedł.
Nie bójcie się, przyjaciele. Waszym duszom nic nie grozi. Tylko dla
Dżala, dżala.
Co? Jakie dżala dżala?
Musisz z nim walczyć w tych zawodach?
Ci, jesteśmy różni, ale równi w walce. Jestem najlepszym włócznikiem spośród Marakajów, ale Zalu jest najlepszy w walce bezpośredniej.
To będzie dziwna walka.
Chakadatu jest mądry, znajdzie sprawiedliwy sposób.
A może po prostu mianujesz mnie swoim halmakiem?
Czy potrafisz coś, czego nie umie Daiki?
Ta.
Chyba będziesz zmuszony przyjąć moją pomoc.
Mam nadzieję, że twoje umiejętności strzeleckie dorównują twej pewności siebie, Guczo.
Ależ oczywiście.
Dobrze, w takim razie musisz wygrać pojedynek z Daikim, aby zająć jego miejsce.
A więc to tak.
Zgadzasz się? W takim razie rzuć Daikiemu wyzwanie. Zobaczymy, który z was lepiej nadaje się na Halmaka.
No dobra, i gdzie on jest?
Dokąd idziesz, Guczo?
Idziemy powiedzieć Hakeke, że się poddajesz.
Jestem Tonka. Nigdy się nie poddaję.
Zobaczymy.
Wiesz, że nie muszę cię nawet uderzyć, żeby cię zabić. Mam inne sposoby.
Co? Co masz na myśli?
Nie poznajesz czarownika voodoo, kiedy przed tobą staje?
Wygrałeś, Guczo. Będziesz nowym halmakiem Hakeke. Dobry Guczo. Nie przeklina Daiki i nie zabiera jego duszy.
No i nawet bez walki z nim wygrałem. Dobre.
Pokonałem Daiki i mogę zostać twoim halmakiem.
Naprawdę? Pokonałeś Daiki? Imponujące, Guczo.
Nigdy w to nie wątpiłem.
Będziesz służył u mojego boku, bym stał się następcą Haki.
No, na pewno.
Dobrze. Jak to ma wyglądać?
Musisz iść do Haki Datu i wymusić rytuał sukcesji. On poda ci zadanie, a potem do mnie wrócisz.
Mogę obejrzeć muszkiet, który znalazłeś?
Najpierw będziesz musiał coś dla mnie zrobić, piracie. Pomóż mi zostać Haką, wtedy ci go pokażę.
Powinienem był wiedzieć, że to nie będzie proste.
No dobra, teleportujemy się do tego Dutu. Czy jak on się nazywa? Chyba tak. No okej, powiemy, że jestem Halmakiem już. Osamu. O, to nie ten.
Znalazłem nagie ciała w grobie przodków obok wioski. Dwa ciała indiańskie, ale większość to Guczo.
W takim razie wiemy, skąd kabuki mieli przebrania niebieskich płaszczy.
Aha.
I dowiedziałem się, co się stało z prawdziwą wyprawą inkwizycji.
Niebieskie płaszcze są już martwe, Hoshi. Obaj.
No dobra, czyli nie tutaj. Muszę poszukać cholera tego pieprzonego Garcii. Przenieśmy się tutaj jeszcze raz.
Tylko dla kostucha jest już za późno. Powitajcie zagładę z radością, gdyż przynosi ukojenie.
Nie wiem za bardzo, gdzie mam iść.
Los wam to!
Kto z was jest najszybszy?
To okradniemy go. <laughs>
W machaniu włócznią czy w bieganiu przez dżunglę?
Nieważne.
Dżala, dżala.
Spadaj. Yuma, Yuma.
Los wam!
Dżala, dżala.
Los wam to!
Yuma, Yuma.
Nie pomogę ci.
Czekajcie, tu zobaczymy jeszcze.
Los wam to wynagrodzi!
Czy ty się nigdy nie zamykasz?
No właśnie.
A może wariacki to twój ojczysty język?
<laughs> Zgadzam się.
Słyszysz, ale nie słuchasz. Twoje uszy są do niczego.
A, bujaj się.
Słyszysz? Oto nadciąga zagłada.
Co ty bredzisz?
Śmierć jest niczym. Kostuch to wie. Żadne z was nie ma duszy.
Możemy ci pomóc. Sprawimy, że wrócisz do zdrowia.
Umysłowego.
Nie ma mowy. Ostrzegę ich! Powiem im o tym, co czeka na nich w ciemności.
Ciebie też coś czeka, jeśli się nie zamkniesz.
Strzał prosto w ryj.
To kiepski pomysł.
Kurczę, nie mam zastraszenia 90. Ale czekajcie, bo ja mam wiele tych eliksirów i myślę, że ich nie wykorzystywałem wcześniej, to teraz wykorzystam jeden. <laughs> Gdzie jest zastraszanie? Eliksir szukam z zastraszaniem. To? Nie, to jest złodzieja. To też nie. Też nie. Plus 8. Proszę bardzo.
Teraz jeszcze nie dam rady tego zrobić.
O kurde. To ile ja mam zastraszania? Jak? 83, to ja jeszcze potrzebuję 8. Da się jeszcze jeden taki eliksirek wypić naraz? Wątpię. Ale spróbujemy. Ale chyba nie. Gdzie to było? Teraz się da? Kurczę, nie da się.
A może jednak nie.
No dobra, straciłem dwa eliksiry zastraszenia. Się trudno mówi.
Los wam to!
Pamiętaj, że wciąż cię obserwuję.
Mhm.
Los wam to wynagrodzi!
W tej jaskini byłem.
Nie bójcie się bólu, gdyż wkrótce
Tam też. A co tam jest na górze? Nie, nie handlujemy. Tutaj chyba nie byłem. Tak mi się coś mówi.
Gucio Kabuki, Kaba.
Tu jest datu.
Ten drań Garcia zrobił cię w konia.
Co masz na myśli?
Udawał Corrientesa i osiedlił się w wiosce.
Niemożliwe. Garcia ciągle ukrywa się w dżungli i czeka na właściwy moment do ataku.
<clears throat> Tylko powiedz mi gdzie?
Corrientes obiecał nas bronić. To, co mówisz, nie może być prawdą.
Rozumiem. Będę musiał to załatwić na własną rękę.
No właśnie.
Jestem Halmakiem Hakeke. Przekaż mi zadania.
Słuchajcie dobrze. Rytuał się rozpoczyna. Pierwszym zadaniem jest sprawdzian szybkości. Czarny łowca powrócił na nasze ziemię. Powiedz swojemu panu, że musi go znaleźć, upolować i przynieść jego łapy. Wojownik, który znajdzie i zabije czarnego łowcę, zwycięży.
Czyli panterę.
Bez obaw. Hakeke zdobędzie te łapy.
Mhm, ale ja cię chyba jeszcze chcę jumnąć.
Gucio kabuki.
Kurde, mam nadzieję, że będzie dobrze. Że nie będzie zły, że go okradam. <laughs> Czyli nie to. Tak czułem, że nie tamto. Dobra. Okej.
Masz czelność brać co?
A, bujaj się.
Gucio kabuki, kabambule.
Venturo, załatw go tam. To ja idę. O kurde, ciśnie we mnie. Dobry jest. Ty, oni do myśliwego strzelają, ta. No nie mówcie, że do wszystkich teraz będę musiał wszystkich zajebać. Chyba nie. Dobra, zejdźmy sobie do wioski do nich. Chyba tu będzie już w porządku, nie będą mnie atakować, tak myślę. Z tą gadałem?
Gdzie znajdę ogniste papryczki?
Na szczytach płaskowyżów ciężko do nich dotrzeć. Ale muszą być blisko słońca, by dobrze się wypalić. Idź na północny wschód przez dżunglę, a dojdziesz do płaskowyżu. Zapytaj Ezanę o papryczki, będzie je tam zbierać.
Mało mnie te papryczki interesują. Bardziej mnie interesuje, czy z nimi już jest wszystko w porządku i czy pozostali będą mnie atakować. Bo jeśli tak, to trzeba będzie grę na nowo wczytać. Dobra, wróćmy sobie.
Los wam to wynagrodzi!
Ten się nigdy nie zamknie.
Nie bójcie!
Dobra, wróćmy sobie tam do tego datu. Wszystko w porządku?
Wstawaj!
Zagniewany.
Ono.
No to się bujaj.
Aha, nie mapa. Dziennik. I teraz tak. No i co jest? O to właśnie mi chodzi. Znacznik na mapie. I gdzie to jest? No jak? Aha, ja mam do niego podejść pierwsze, tak? Najprawdopodobniej.
Rytuał się rozpoczął. Musimy zdobyć łapę czarnego łowcy. Czy to coś dla ciebie znaczy?
Czarny łowca to trudne zadanie.
Oj tam, oj tam.
Zalu wie o nim więcej ode mnie. Będzie wiedział, gdzie go znaleźć.
Niezły początek, co?
Który to jest Zalu zaś?
Zalu jeszcze nie otrzymał wieści o teście. Ten leniwy halmak musiał zasnąć. To nasza szansa. Przygotuj się do polowania.
Odejść niepostrzeżenie, tak żeby nikt się nie zorientował. Nieźle, Hakeke.
Gotowy? Za mną.
No to lecimy. Ale ja już kotki ubiłem i chyba o nie mu chodzi.
Los wam to wynagrodzi!
Na mapie mam znacznik? Nie. Muszę za nim lecieć. Zróbmy sobie może taki mały zapisik. Powiedzmy na teście drugim. W tej świątyni po lewej chyba byłem już, nie?
Biedny Zalu każe za to swojemu halmakowi przejść rytuał miłości w gnieździe szerszeni.
To chyba bolesne.
Niedługo dowie się o teście. Musimy się spieszyć.
No to ciśnij, ciśnij, ale nie tyłem. Venturo, idziesz ze mną? Dobra, spoko.
Trzymamy się razem.
Ty, tam coś było. Dziwna sprawa. Termity tam były. Ale przecież ja chyba tamtędy już szedłem. Chociaż wychodzi na to, że nie. No i co?
Tyle na ten temat wiem.
Spytaj go, z jakiego rodzaju stworzeniem mamy do czynienia.
Pantera.
Czym jest czarny łowca?
To drapieżnik, bardzo szybki i niebezpieczny. Poluje w dżungli, ale swoje legowisko zwykle ma w jaskini.
Może w takim razie poszukamy jaskiń.
Dobry pomysł, Guczo. Jesteś dobrym halmakiem. Wiem, że na południu jest jedna jaskinia.
To idziesz do tej jaskini, czy ty wracasz? Bo teraz nie wiem. Czekajcie, muszę zobaczyć, gdzie byłem przed chwilą.
Idziemy.
No ciśnij, ciśnij. Jestem cały czas za tobą.
Widzisz? Oto i jaskinia.
Przynajmniej wiemy, że dobry z ciebie łowca jaskiń.
Idź do środka, Guczo. Ja tu zaczekam.
Z pewnością będziesz nieustraszonym przywódcą swego ludu.
<laughs> Dokładnie.
Ty wywabisz stwora, a ja go zabiję.
Co ciekawe.
Gdy już go zabiję, zrobimy bambulę.
Bambule?
Nawet nie chcę wiedzieć, co to znaczy.
Bambosze.
Uważaj, Guczo. Nie mam ochoty znów szukać nowego halmaka.
Gdzie ta jaskinia? Tutaj. Venturo, byliśmy tutaj już? Nie wiem. Ale na wszelki wielki wypadek wyciągam miecz. Byłem chyba tutaj już. Pantera. Kurde, gdzie ty jesteś? Venturo! Jebaj do niego. Gdzie jest Venturo? Nie ma Venturo, mam przejebane. Chociaż nie, banalny. Teraz Venturo sobie przyszedł. Ale tu nic nie ma, no. Ja tą jaskinię już przeszukiwałem i tutaj nic nie było wcześniej. No, skrzynia tak, ale jest pusto w obecnej chwili. Czarny łowca pokonany. Czyli jeszcze dwa wyzwania. Czyż nie wiem po co, chyba żeby przejść przez tą bramę ognia? Kurde, no mam taką nadzieję. Cały czas mi się wydaje, że do końca gry niedaleko, a i tak daleko.
Twój czarny łowca jest martwy.
Dobra robota. Przynieś mi jego łapę.
Oto łapa.
Zalu poniósł porażkę. Wygrałem pierwsze starcie.
I zrobiłeś to całkiem sam, tak?
Chi, idź do Datu. On wyznaczy ci następne zadanie.
Przyda się pomoc w znalezieniu powrotnej drogi do wioski.
Chi, idź za mną.
No i dobra. Biegusiem, biegusiem. Po co mam chodzić i kombinować, ja mogę za nim biegnąć, nie? Tam były te termity, nie wiem czy tam nie iść, ale na razie nie. Na razie pokombinujemy z tymi zadaniami. I poszukamy Garcii w międzyczasie, mam nadzieję. Gdzie ta wioska? W prawo? Dobra. Wiem już, gdzie jest wioska. Do góry.
To jest to. Ta ścieżka zaprowadzi cię do wioski.
Pokorny Halmak jest wdzięczny wielkiemu Hakeke za przeprowadzenie go przez dzicz.
Wiem. Co kurwa?
Dobrze, tak jak być powinno.
Jaki wielki hakeke, przecież to ja rozwaliłem panterę czarnego łowcę. Dobra, da tu dawać mi drugie zadanie. Ja go wykonać szybko i tu wracać.
Los wam to wynagrodzi! Nie bójcie się bólu, gdyż wkrótce przeminie.
No chyba z tamtej strony jednak było szybciej. No okej. Mam nadzieję, że nie będzie zagniewany. Kurde, mam nadzieję. Gdzie są myśliwi? Spoko.
Hakeke przynosi łapy czarnej pantery.
Dziwne. Zaalu zawsze był szybszy. Ale los zdecydował inaczej. A teraz drugi sprawdzian. Próba słabości.
Co?
Każdy uczestnik otrzymuje oddzielne zadanie, które sprawdza jego słabości. Poddam próbie mądrość Zaalu i umiejętności tropienia Hakeke.
To nie ma sensu.
Zobaczymy, kto przeskoczy własny cień. Idź do Hakeke i powiedz mu, że łowca Kenan czeka na niego w dziczy. Zamierza podążyć ścieżką czterech piór. One pokażą mu drogę. Jeśli odnajdzie Kenana, przejdzie test.
Ciekawe. No dobra. Czyli znowu w stronę dżungli będziemy szli. Ale kolejnego zadania podejmiemy się już w kolejnym odcinku.
Los wam to wynagrodzi!
W tym odcinku to by było na tyle.
Nie bójcie się bólu, gdyż wkrótce przeminie!
Jeśli wam się odcinek podobał, standardowo łapa w górę. Oraz nie zapominajcie o jakimś swoim komentarzu. Trzymajcie się cieplutko, na razie, pa pa.
Kostuch to wie! Kos.